Do tej pory nie wspominałam na kanale, iż do wszystkich polityków w klubach politycznych, do prezydenta Polski, do Rzecznika Praw Obywatelskich i do niektórych telewizji został wysłany mail. Niestety cisza jest w tym zakresie, w związku z tym odczytam weto skierowane do polityków z maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ogłoszenie weta dla władzy ustawodawczej i wykonawczej w R P z dnia, podaję tutaj datę i rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Co to ma znaczyć? Znak zapytania. Podałam tutaj link, w którym to był projekt zmian przepisów. Domniemanie, przypuszczenie, domysł, myślnik słownik P W N. Ma obowiązywać w prawie polskim. Jako politycy zamierzacie pod określonym pretekstem odbierać majątek Polakom? Po to wam zmiana przepisów Konstytucji Rzeczypospolitej, po to wam nowa ustawa o ochronie ludności, która pozwala na ogłaszanie stanów tymczasowych wedle widzimisię polityków we władzy centralnej albo samorządowej. Tacy jesteście pazerni na pieniądze i chciwi na władzę, że przestaliście logicznie myśleć? W parlamencie zajęliście się pokrzywdzeniem Polaków i proceder ten nasilił się od dwa tysiące dwudziestego roku. Czy przypadkiem nie drąży was poważna choroba? Przypominam i upominam was wszystkich, że jednym z praw Boga prawdziwego jest nie krzywdź bliźniego. To prawo obowiązuje was wszystkich bez wyjątków. Poprzez te słowa przywołuję was do porządku. Ponadto wskazuję wam, że poprzez wejście w życie prawa o wymiarze szkodliwości społecznej w nawiasie narodowej zbezcześciliście wysiłki wielkiego Polaka Jana Pawła drugiego, który będąc na papieskim stanowisku pomagał Polakom odzyskać wolność. Nie po to on podróżował po świecie, negocjował z wielkimi tego świata, abyście niszczyli jego wieloletnie wysiłki i nadzieje Polaków, jakimi są życie w wolności, we wzajemnym szacunku i gloryfikacji godności człowieka i jego praw. Ogłaszam weto wobec zmian przepisów Konstytucji Rzeczypospolitej, w nawiasie projekt druk numer dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt trzy, artykuł dwieście trzydzieści cztery a ustęp jeden, druk trzy tysiące sto osiemdziesiąt zamknięty nawias. Ogłaszam weto wobec ustawy o ochronie ludności, projekt U D czterysta trzydzieści dwa M S W I A, czyli Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. I ogłaszam weto do wszystkich planów, zamierzeń, założeń, działań i inne, które zmierzają do upadku narodu polskiego i jego krzywdzenia, ciemiężenia. Upominam Was wszystkich i wzywam do opamiętania się oraz do naprawienia wadliwego prawa w ustawach, rozporządzeniach i w pozostałych aktach prawnych oraz w Konstytucji Rzeczypospolitej, której postać jest skandaliczna w obszarze ograniczeń. Piękno preambuły Konstytucji Rzeczypospolitej zostało zdeptane zmianami prawnymi o wymiarze szkodliwości społecznej w nawiasie narodowej. Bezczelność wasza, ignorancja i przeświadczenie o waszej wyższości nad nami, nad narodem polskim jest niemiłosierna. Najwyraźniej zapomnieliście o tym, że jesteście tylko zarządcami w naszym kraju, w nawiasie demokracja pośrednia. Dlatego winniście liczyć się z głosem narodu polskiego, także i jednostkowym. W ważnych kwestiach życia państwa, tak jak narodu, należy organizować referendum, by naród wypowiedział się w określonych kwestiach, lecz tego nie czynicie. Oznajmiam i nauczam was, że państwem jest naród zamieszkujący określony obszar na ziemi. Politycy nie tworzą państwa, są jedynie elementem składowym tegoż państwa, istniejącym w mniejszości i proszę o tym nie zapominać. Jako władza ustawodawcza i wykonawcza nie działacie dla dobra wspólnego, więc zabraniam uchwalania zmian przepisów Konstytucji R P, projekt druk numer dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt trzy, artykuł dwieście trzydzieści cztery a ustęp jeden, druk trzydzieści jeden osiemdziesiąt. Ustawy o ochronie ludności w nawiasie projekt U D czterysta trzydzieści dwa M S W I A i wszelkich innych o wymiarze szkodliwości społecznej w nawiasie narodowej. Za wiele przepisów o tym charakterze weszło w życie, aby pozwalać Wam na kolejne niecne kroki. Zabraniam prezydentowi R P podpisywania wyżej wymienionych aktów prawnych o szkodliwości społecznej. Wszyscy u władzy jesteście zobowiązani do przestrzegania praw człowieka i jego wolności. Rozdział dwa Konstytucji R P. Gdyż w tym kraju przyjęto Konstytucję jako najwyższe prawo obowiązujące w naszym kraju i normujące zasady postępowania i działania. Wedle hierarchii polskiego prawa przepisy ustaw i niższych aktów prawnych nie mogą być sprzeczne z przepisami Konstytucji Rzeczypospolitej, a to nieraz miało miejsce. Dlatego zabraniam krzywdzenia narodu polskiego w jakikolwiek sposób oraz zabraniam legalizacji bezprawia poprzez uchwalanie i akceptowanie podpisem prezydenta Rzeczypospolitej nowych, szkodliwych przepisów w aktach prawnych Rzeczypospolitej, w tym w Konstytucji Rzeczypospolitej.
Wyżej wymienione weto jest absolutne. Wykonać niezwłocznie artykuł cztery ustęp jeden oraz jeden, dwa, osiem ustęp jeden, artykuł dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa ustęp dwa, artykuł pięćdziesiąt cztery ustęp jeden, artykuł sześćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery Konstytucji R P. Odpowiednio się podpisałam, maile zostały wysłane. Do tej pory od maja nie było żadnej odpowiedzi ani od posła, ani od prezydenta Andrzeja Dudy, który za każdym razem ignoruje interes narodu polskiego. Już nie wspomnę o panu Kaczyńskim czy o innych posłach z innych ugrupowań, z innych partii. Wszystko zostało za przeproszeniem olane. Taki jest stan faktyczny nas wszystkich w tym kraju. Tak jesteśmy właśnie traktowani, jakby nas nie było. Dlatego proszę Cię, zastanów się, czy ta cisza narodu polskiego jest wskazana w obecnych czasach, abyśmy nie pisali pism, ponieważ istniejemy w rzeczywistości, w której to politycy za wszelką cenę chcą ubezwłasnowolnić naród, każdego z nas z osobna. Te ich działania się bardzo nasiliły i to weto nie poskutkowało. I każde inne weto, które skierowałam do prezydenta Polski. Dlatego też uważam, że ludzie jako jednostki winni wysyłać do prezydenta, do parlamentu, czyli do Sejmu, do Senatu, postanowienia jako władza zwierzchnia i naznaczać im kierunek działania w polityce polskiej. Dlatego, że my jako naród mamy prawo im wskazywać błędy i nakazywać im ich naprawę. W takim postanowieniu należy uwzględnić klauzulę, w której to wskazujesz nie wyborca w rozumieniu artykułu sto cztery ustęp jeden Konstytucji Rzeczypospolitej. Taką klauzulę możesz zawrzeć na koniec postanowienia w pozycji na przykład uwagi. Sytuacja w kraju jest na tyle wielce poważna, że do marszałka Sejmu wysłałam pismo, w którym to zlecam wprowadzenie zastępczych dokumentów tożsamości na terenie kraju. To jest bardzo ważna sprawa, która jest konieczna, aby obronić nasz interes każdego z nas osobna.
Gdyż politycy prowadzą nas do utraty suwerenności i personalnej, i jako państwa. Taka jest niestety prawda. Pismo do marszałka Sejmu zostało napisane w charakterze władzy zwierzchniej, czyli siebie zaprezentowałam jako władza zwierzchnia. Pismo to opatrzyłam klauzulą, o której już wspomniałam. Dlatego też, jeśli masz w sobie odwagę i chcesz zadbać o swoje bezpieczeństwo, a także reszty narodu, zacznij działać podobnie jak ja. Twórz postanowienia i wyślij do prezydenta Polski, do Sejmu, do Senatu i do Rady Ministrów. Żeby wszyscy wiedzieli, że istnieje coś takiego jak władza zwierzchnia, która działa i oczekuje określonych działań ze strony polityków, bo oni kompletnie o nas zapomnieli i nie biorą nas w ogóle pod uwagę. To postanowienie może podpisać kilku ludzi. Wszyscy ci, którzy uważają, że tak należy postąpić. Może tych ludzi być trzech, czterech, może być pięćdziesięciu, stu. Jeśli są tacy, którzy myślą podobnie jak ty i pragną pomóc w działaniach wszystkich ludzi, którzy starają się poprawić naszą rzeczywistość, to przyjmij ich do tego działania, niechaj się podpiszą i niechaj to postanowienie zostanie przekierowane tam, gdzie już wspomniałam. Pozdrawiam.